Codzienność bywa pełna stresu, pośpiechu i rozpraszających myśli. Czy zdarza Ci się czuć, że trudno jest skupić się na tym, co tu i teraz? Jeśli tak, mindfulness może być odpowiedzią na Twoje potrzeby. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię, czym jest mindfulness, jakie korzyści przynosi i jak zacząć go praktykować krok po kroku. Zostań ze mną do końca, by dowiedzieć się, jak już dziś wprowadzić mindfulness do swojego życia. Mindfulness, czyli uważność, to praktyka skupiania pełnej uwagi na chwili obecnej, bez oceniania i osądzania. To sztuka zauważania tego, co dzieje się wokół nas i wewnątrz nas, naszych myśli, emocji i doznań fizycznych. Nie chodzi o to, żeby przestać myśleć czy całkowicie wyciszyć umysł. To raczej proces zauważania myśli, akceptowania ich i pozwalania im odejść, zamiast kurczowego trzymania się ich. Badania pokazują, że regularne praktykowanie mindfulness pomaga obniżyć poziom stresu, poprawia koncentrację i zwiększa poczucie szczęścia. W skrócie, mindfulness pozwala nam żyć pełniej i spokojniej w codziennym życiu. Możesz się zastanawiać, dlaczego właściwie warto spróbować mindfulness? Przede wszystkim dlatego, że życie w biegu i nadmiar bodźców mogą prowadzić do przewlekłego stresu, zmęczenia i braku satysfakcji. Mindfulness pomaga zwolnić, zredukować napięcie i lepiej radzić sobie z codziennymi wyzwaniami. To jak wciśnięcie pauzy w ciągłym odtwarzaniu stresujących myśli. Dodatkowo uważność poprawia naszą zdolność do skupienia się na tym, co naprawdę ważne, zarówno w pracy, jak i w relacjach z bliskimi. To także sposób na lepsze zrozumienie siebie. Ucząc się obserwować własne emocje, możesz nauczyć się reagować bardziej świadomie, a nie impulsywnie. Praktykowanie mindfulness nie wymaga specjalnych narzędzi ani dużej ilości czasu. Możesz zacząć już dziś, wykonując kilka prostych kroków. Pierwszy. Znajdź spokojne miejsce. Wybierz przestrzeń, gdzie możesz usiąść wygodnie i gdzie nikt ci nie będzie przeszkadzał. Drugie. Usiądź wygodnie. Nie musisz siadać po turecku ani przyjmować żadnej specjalnej pozycji. Ważne, by czuć się komfortowo. Trzeci. Skup się na oddechu. Zamknij oczy i skieruj uwagę na swój oddech. Nie próbuj go zmieniać. Po prostu zauważ, jak powietrze wpływa do twoich płuc i jak z nich wychodzi.
Czwarty. Zauważaj swoje myśli. Jeśli pojawią się myśli, nie walcz z nimi. Po prostu zauważ je i wróć do skupienia na oddechu. To normalne, że umysł się rozprasza. Ważne, by łagodnie kierować go z powrotem. Piąty. Ćwicz regularnie. Zacznij od trzech do pięciu minut dziennie. Z czasem możesz wydłużyć sesję do dziesięciu, piętnastu lub więcej minut. Pamiętaj, że mindfulness to praktyka. Nie chodzi o to, żeby robić ją idealnie, ale żeby robić ją regularnie. Nawet krótkie chwile uważności mogą znacząco poprawić Twoje samopoczucie. Na koniec spróbujmy krótkiego ćwiczenia. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Zwróć uwagę na to, jak powietrze wypełnia Twoje płuca, a następnie delikatnie je opuść. Skup się tylko na tym uczuciu. Jeśli w tym momencie przyszła Ci do głowy jakaś myśl, zauważ ją i pozwól jej odejść, jakby była chmurą przepływającą po niebie. Wracaj do swojego oddechu. To właśnie mindfulness. Być obecnym w tej chwili, bez oceniania. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek pomógł Ci zrozumieć, czym jest mindfulness i jak możesz zacząć. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, subskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. W kolejnym odcinku pokażę Ci trzy proste ćwiczenia mindfulness na redukcję stresu. Do zobaczenia!